Hejka, hejka moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj vlog z wakacji hashtag trzy. Na samym początku chcę powiedzieć, że zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego TikToka hobbyhorsowo kropka dwa tysiące dwadzieścia trzy, ponieważ aktualnie straciłam konto na TikToku, które miało sto tysięcy obserwujących, więc będę wdzięczna za wszystkie subskrypcje, łapki w górę i obserwacje i lajki na nowym koncie. Ogólnie to dzisiaj będzie bardzo fajny dzień, myślę, bo pojedziemy do Mielna na rowerach, będzie pewnie pięknie. I w ogóle to miałam dzisiaj rano po prostu no o siódmej jechać w teren po plaży na koniach prawdziwych, ale niestety pani nam odwołała, rano napisała, że odwołuje, więc niestety no, no szkoda, ale zadzwoniliśmy jeszcze do innej stajni, może jeszcze się uda. Jak nie na teren po plaży, to może się jeszcze uda na taki zwykły teren, zobaczymy yy, jak to ten, czy dzisiaj, czy jutro, no zobaczymy. Więc mam nadzieję, że, mm, że no, yy, jakoś to się ogarnie. Ogólnie to, moi drodzy, yy, udało się, jadę w teren, ale no nie na plaży niestety, no to po prostu po łąkach, yy, na prawdziwych koniach, dzisiaj o dwudziestej, więc zobaczycie coś z tego terenu na pewno. Yy, I tutaj właśnie zeberka jest ubrana, jak wiecie, z wczorajszego vloga odpadł nam na czułek, więc mam tak w głowie, bo po prostu przy pomocy ym, no, gorącego słońca się tutaj po prostu rozgrzał klej na gorąco i się puścił na czułek. Ym, więc chyba dzisiaj właśnie pojedziemy na kantarku. Zeberka ma już ubrany kantarek i dopięte wodze, więc zaraz pewnie gdzieś pójdziemy, także zobaczycie jakieś filmy. Jeszcze nawet nie wiem gdzie, ale no. Świetnie, właśnie jadę na plażę, na y, dzikiej zebrze, która bryka i jest strasznie do pchania na kantarze. Trzymajcie kciuki. Więc zaraz wychodzimy. Teraz przerwa na kaktusa. To nie jest reklama, ale może być. Zapraszam serdecznie. Ogólnie zebra ma tutaj taki boks, jakby, bo mamy taki jakby wózek, gdzie mamy wszystkie plażowe rzeczy. I tutaj jest właśnie zebra, żeby nie była w słońcu. Idę się z nią teraz słodzić. Wchodzimy do wody, jest sporo ludzi, no ale jakoś damy radę. O, już jej się spodobało w wodzie. <laughs> Trochę dla ochłody wody. Generalnie już się zwijamy z plaży yy, i idziemy do hotelu. Potem pojedziemy chyba na Mielno, do Mielna yy, i później yy, jadę na konie, bo teraz jest godzina, już wam mówię, piętnasta trzydzieści pięć, więc yy, konie mam na dwudziestą, także jeszcze pojedziemy na rowerach do Mielna i potem na konie, więc yy, oglądajcie ten film. Zebra jest w wózeczku, w którym mamy wszystkie rzeczy. Yy, zaraz sobie ją wyciągnę i na niej pojadę.
Ogólnie to teraz idziemy do automatu. Muszę sobie kupić za piątkę taki uchwyt na telefon do selfie, bo jak będę nagrywać z konia coś, po prostu jak będę jeździć, to muszę mieć na case'ie od telefonu ten uchwyt, więc muszę go teraz szybko kupić, także zaraz zobaczycie, jak kręcę i co mi się wylosuje. Losuję właśnie za piątala i zobaczymy, co mam. Mm. Wylosowałam jakiś beznadziejny motor, no ale dobra, ważne, że jest. Teraz trochę z moją siostrą i kuzynką pojeździmy sobie na fiszkach. To są te fiszki jakby takie, wiecie, hotelowe. Tutaj są te place zabaw i takie różne gadżety yy, od tej wioski z domkami, więc yy, to nie są nasze, tylko ten. I sobie teraz trochę pojeżdżę. A za dwie godziny mam konie, więc będziecie widzieli pewnie coś z koni też. A! A więc potem coś zobaczycie z koni i jeszcze potem zrobimy wieczór na spa zeberce, więc myślę, że będzie fajnie. A! O Boże, ale ujechałam na kamieniu. Generalnie już jedziemy do tej stajni na koniki. Mam tutaj bryczeski yy, i jedziemy. Mega. I ma być zachód słońca akurat jak będę jeździć, więc będzie, myślę, pięknie. Postaram się coś ponagrywać z konia. Yy, I no, jedziemy. Generalnie już prawie jesteśmy. Prawie. Jeszcze mamy czterdzieści minut do rozpoczęcia jazdy, ale koń będzie gotowy, więc spoko. I yy, no. I jeszcze obczajemy trasę i zaraz będę. Generalnie przed chwilą mogliście zobaczyć, yy, mogliście zobaczyć właśnie yy, moje urywki z dzisiejszego terenu. Ogólnie było super. Yy, I ja już będę kończyć tego vloga. Spa miałam dzisiaj zrobić, ale jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści, wróciłam bardzo późno i jestem zmęczona, więc dzisiaj nie zrobię dobrze spa, ale zrobimy je jutro. Jutro jest ostatni dzień. Jutro wieczorem już niestety wyjeżdżamy, więc będzie też vlog. No i wtedy zrobimy spa Oliwii. Także ja już kończę i bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Koniecznie zostawcie łapeczki w górę oraz subskrypcję na moim kanale, jeżeli Wam się podobało. Nie zapomnijcie również o dzwoneczku i zapraszam na mojego TikToka oraz Instagrama. Pa, pa!